Siemaneczko ludziska, z tej strony Bora. No i niedzielny odlot już po raz szesnasty zawitał na moim kanale. Wybrałem sobie dzisiaj angielskie drzewko z samolotami. Już dawno go nie było, bodajże dwa, trzy, dwa tygodnie chyba. Więc dzisiaj zagramy Anglikami. Mam bombowiec bojowy nowy kupiony, jak widzicie. Ale ta mgła mnie denerwuje, no. Chcę, żebyście coś widzieli. Chociaż coś. Więc chcąc, nie chcąc, lecę na dół. To na środku im spróbuję spukać. Może się uda. Nie, jednak chyba po prawej, bo tu samolotu za dużo leci. Nie no dobra, jak na środek to na... Ja jestem jak baba w ciąży, kurde, no zaraz zobaczę gdzie. Na środek. Mam celownik jak w bombowcu? Mam. No okej. Mam też karabin, także zaraz spróbuję tego trafić. Ale raczej się nie uda. Tak myślałem. O, jednostka naziemna zniszczona, fajnie. Tu są jakieś te stateczki. Już coś do mnie pruje. Jeden się poszedł paść. Wiem, chłopcze, że do mnie strzelasz, wiem. Ale jakoś mnie to mało interere. Bo ja tu strzelam nawet z takiej pozycji. Wow! Smoleńsk. Kurde, odjebałem Smoleńsk. No dobra, ale trzy naziemne zniszczone są. Zawsze jakiś początek jest. O, w zeszłym tygodniu były fajlowe strasznie walki. Mam nadzieję, że tym razem nie przyburaczę w równym stopniu. Taki piździk jakiś jamajski mnie rozwalił, no. Kurde, torpedę przecież mam na tym Swordishu, Fishu, czy jakoś tak.
No dobra, gdzie tu coś jest? Dawać mi tu coś, dawać. No, a potem będę spierdalał. <laughs> Tu lecę. Bo tu jest dużo moich, jakby co osłonią mi tyły. Z jednej strony dobre, z drugiej strony złe, bo mogą mi odpalić samolot akurat, który ja sobie upiluję, nie? Ale spróbuję przelecieć na wprost i tamte, tamte właśnie daleko cele naziemne im zniszczyć. Zresztą tam już chyba tylko jeden jest. Kurde, kurde, zawraca, dobra, dobra, super. Ale już po nim. Już za chwilę rzodkiewkę wpakuję w ziemię. To mnie tutaj interesuje teraz. Zmniejszamy prędkość. Jest. Tu jest gdzieś samolot blisko. Nawet więcej niż jeden. Nad tymi statkami się tam zastanawiam cały czas. I chyba to zrobię. Wow, wow, wow. I jadę stąd. Znaczy lecę stąd. Tak se porobię, to może mnie nie trafisz. No i gdzie jesteś, fiucie? Ja mam po prawym skrzydle. O, jest po mnie, no i dupa. Już za, już za bardzo nie kontroluję lotu. Muszę wylądować. Czy się uda, czy się nie uda? Patrzcie, nie mogę w dół dać lotki. No i co się dzieje? Wyląduję, czy nie wyląduję? Patrzcie, nie mogę dać w dół. Zwolniłem do zera. Może tak wyląduję. Ja. Ach, myślałem, że go jeszcze rozwaliłem. Rozwaliłem, ba. To coś mi tam jeszcze wyszło na koniec. <laughs> Nie wyj, nie wyj. No ale remis. Rozwaliłem go? Nie. Ale przegrywamy, tak ogólnie mówiąc. Niestety. Kurwa, nasze lotnisko.
Oho, ho, Leto opuszcza grę. No i bardzo dobrze, Leto. Trzymaj się. Nie wracaj. Kurwa, to są trzy samoloty, trzy te wrogie samoloty. A ja tylko z jakimś bebokiem tu lecę. No co, trudno. Jest kolejny nasz, dobra. To jest bombowiec, będzie kłopot. Chociaż zakręca w dobrą stronę. Jak się trzy wilki za nim puszczą, to będzie dobrze. Trafienie. Trafienie krytyczne. Super, wow! Zwolnię trochę. I teraz tego jeszcze. Spróbuję odpalić. Trafienie. Co ja, co się dzieje, co się dzieje? Ładuję w niego, czy nie? Dobra, osiemnaście sekund. Oj, coś do mnie ładuje. Tak sobie zrobimy. I tak sobie zrobimy. I teraz za nim. A, zniszczyłem Jago, tak? Świetnie. Mam nabojaszki, mam nabojaszki. Ale tu za mną gdzieś coś latało jednego. Dobra, dwa kilometry, lecę do tego. O, czerwony baron. No, mhm, aha, mega up. Teraz sprawdzimy, przetestujemy, jaki się czerwony baron. Półtora kilometra daleko. Obracaj się w moją stronę, chłopok. O, właśnie, coś w tym stylu. Zaraz... A, tam ci już przetestowali czerwonego barona, ty. Debilu. Asysta zaliczona. Czerwonego barona. Czerwonego kondona chyba. A ta, tak, mhm. On się pomylił, ja to słyszałem, gdzieś to pisało w gazecie. On żałował, że się nazywał Czerwony Baron, ja się nazywa Czerwony Kondon. Kurwa, przegraliśmy grę. Patrzcie. Dwie jednostki nam zostały. No i nie ciewo. Czy jak to się mówi po radziecku? Gawarisz, nie uczyłem się nigdy ruskiego. Nie miałem tej, na szczęście, niewątpliwej przyjemności.
Jakie oczekiwania, ja tu go napier... No, napierdalam. Jasne. No dobra, gra przegrana. Znaczy bitwa. Cztery naziemne, jeden samolot. Nie jest najgorzej. Zawsze mogło być gorzej, co nie? Dobra, do boju. Kolejna walka. Znowu Angliczkami. <coughs> Przepraszam, tym bombowcem bojowym chciałbym się Benhimem w końcu wykazać. Może będzie plansza, żeby go wybrać? Zobaczymy. No nie za bardzo. Nie za bardzo. Biorę zwykłe dwupłatowce i... I tyle. A, myślałem, że mi się myszka zacięła. Ja mam coś kłopot ostatnio z tymi bateriami. I do tej gry ogólnie. Ty, ty, o, jeszcze noc. No zajebiście. W nocy to ja jeszcze nie grałem. Chyba. Kurwa, nie grałem chyba nigdy w nocy, faktycznie. Albo coś się stało z kartą graficzną. A nie, noc. <coughs> Gościu, bierzesz te napisy, wiem co mam robić. Patrzcie, co zrobię. Wow, fajnie wyszło, nie? <laughs> Tu już jest taki samolot? No ja się tak nie mogę do przodu pchać, hej hop. Bo zaraz mnie ktoś rozjebie. Trochę się wycofam. O, tu pierwszego już widzę, więc lecę do niego. Kto do mnie napierdala? Tu jest, fajnie, fajnie, że tu przyleciałeś. Zajebiście, cieszę się bardzo. Tylko nie cieszę się, bo cię trafić nie mogę, pedale. Nie mam naboi, ale lecę jak głupi za nim. Dobra, dobra. pięć sekund. Prawie siądę temu na ogon. Ale wolę naziemne sobie zniszczyć, póki mogę.
Co jest? No szkurczy nos. Nie wiem, co ja dzisiaj za kaszankę odpieprzam. Ten odcinek chyba pójdzie do Iwana pięć, trzy, sześć. Zagrajmy w kaszankę. Co ty, ty Iwan, na to jak oglądasz? <laughs> I za mną lecą? I chyba trzy, tak? O, rewelacja. Po prostu wymiatam. I jedno trafienie, a nabojów nie mam. Naboi nie mam, no. Mistrzostwo świata, ale lecę za nim. Zobaczymy, co się z tego wyklaruje, skoro za mną nikt nie leci. Gdzie on jest? Już tak daleko? Ale on tam zakręci na pewno, więc... Więc lecę za nim dalej. O, tu są już dwa, no, no, to mnie zajebią. No ale trudno. Ryzykować trzeba. Kto nie ryzykuje, ten nie pije szampana. Trzy. Trafienie jest. Drugie. Weź, nie strzelaj do mnie, Bronek. Muszę trochę zwolnić. I teraz. Rozdupię go. A jednak nie. Haha, patrzcie. Patrzcie, co się stało. Widzieliście to? Masakra. Ale mam asystę. Spróbuję go dobić jeszcze, jak odzyskam naboje. Prawie skrz-, prawe skrzydło mam totalnie do dupy. No, dlatego zakręcam, jakbym nie mógł zakręcać. No i tyle. Dobiję go? Nie. Dobra, lecimy do nich dalej. Jak tam się sprawy mają? <laughs> Tylko asysta. Cieniutko, cieniutko. Ronnie Roy, dziesięć kilosów. Oj, tu coś jest. Gdzie jest to coś? Dobra.
Super, super, super. Nie jest źle. No ale teraz zacznie mi uciekać. Czyli jednak jest źle. Chociaż... Cały czas mu przecinać muszę lot, bo wtedy będzie dobrze. Ale ładnie w niego ładuję, co? Co jest? Co jest? Celownika nie mogę, on jest za wysoko. Patrzcie, nawet nie kapłem się, że on tak wysoko jest. Gdzie on jest? Dobrze, kolejne trafienie. Wszystko, co mam z magazynka. Żyję, pół kilometra. Naboje mi się od-, odrodzą. Może coś z tego będzie. Znowu mu krzyżuję trochę drogę. Tor lotu oczywiście, nie drogę. Moim, po mojemu robi błędy, no ale dobrze, ja je wykorzystam. Przynajmniej spróbuję. Trochę zabawy będzie. Twardy. Znowu poleci wysoko. A! Nie mam naboi. Ale go trochę tam zmolestowałem. Gdzie on jest? Leci do swoich? Nie, no tak, dobra. Nic straconego jeszcze. Kolejne trafienia zaliczam. Naboje.
To ja cię, Raffaello, już upolowałem za to swoje imię. Dlatego będę próbował cię dojebać. Chociaż moje prawie skrzydło już praktycznie nie istnieje. Oj. No szkoda. Chyba cię jednak nie dorwę. Ale jeszcze jedno trafienie jest. Może się w, w ciebie wbije, ale wątpię. O, tu jest cel naziemny. W tego naziemnego się chcę władować! Ale dupa, niestety. <clears throat> No nie upolowałem sobie tego Raffaello. Może dadzą mi kolejną szansę. Może jeszcze Raffaello będzie żył. Kurde, a tak się w niego wmontowałem, no. By to chudy byk dziesięciu murzynów. Wylecę, zlecę wam z tego pułapu wysokiego, żeby lepiej było widać, okej. Raffaello, ty penisie. Gdzie ty jesteś? O, dobra, tu mam coś jednego. Twik. Twik. Ha. Co ty do moich, chłopcze? Też tak umie. Nawet szybciej się potrafię obrócić. No i znowu kłopot z nabojami, no. Zniszczyłem go. Jakim sposobem? No nie ja chyba. Przecież ci mówiłem, że też tak umie. O, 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 o. Jaki debil. Kurde, tylko niszczę te naboje niepotrzebnie. Gdzieś ty jest?
No dobra, ale druga walka wygrana. Druga bitwa. Na całe szczęście. Patrzcie, zero zero. Kurwa, co ja odpierdalam od dwóch tygodni już. Nie, nie, w przyszłym tygodniu walki będą lepsze. To wam przysięgam, bo zabiorę się w chwilach wodnych, wodnych, <laughs> kurwa. Przepraszam, nie, wieczorkami sobie troszeczkę popykam codziennie. Po kilka bitew przed spaniem, mam nadzieję, że mi się uda. I zrobię wam zajebistą walkę za tydzień. Zajebistą bitwę, zajebisty filmik. Obiecuję wam to, trzymajcie mnie za, kciuk, yy, za słowo. Ale w tym tygodniu niestety wyszła jaka wyszła. Napiszcie w komentarzach, co o tym sądzicie. Jeśli uznacie, że warto dać łapę w górę, to dajcie. Jeśli nie, to nie. No i ogólnie trzymajcie się do kolejnego odcinka lub do kolejnej innej mojej serii. Na razie wszystkim, trzymajcie się do, do beściaki, pa pa.